Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
Niech się nie podlizuje do mnie i mówi, że mnie lubi, bo mnie o to nie chodzi.
Nie, dzisiaj tak nie powiedziała. Dzisiaj tak nie powiedziała.
Oczywiście, że tak.
O Jezu. Nie wiem.
Nie, kurwa, wiecie co?
To też powiem.
Ja kurwa czuję się jak w czeskim filmie w tej chwili.
Powiedz normalnie.
Nie, ale ja wiem,
Wiesz co, wstajesz rano codziennie, stajesz przed lustrem i widzisz siebie i masz wkurwiony dzień. Ja jakbym wstawała rano i bym wyglądała tak jak ty, to też bym miała kurwa cały dzień. I już mnie nie wkurwa, bo jak wstanę, jak cię wezmę za kłary, to cię wyrwę wszystkie.
Ale ja właśnie nie mam dnia. Ja się bardzo... No i weź, proszę bardzo.
Idę
Nudzisz mi się, wiesz?
Dobranoc.
zapalić, kurwa, pójdę
Nudzisz się, Monia,
Dobranoc.
pianistką, pójdę kurwa, wyrwę kłary, kurwa, i się skończy.
bardzo, bo nie masz nic do zaprezentowania. Bo nie, ogólnie jesteś sobie też nudna, wiesz, dziewczyno.
Dobranoc.
Wiesz co, ja jestem nudna.
Chodzisz cały dzień i płaczesz. To po co wchodziłaś do tego programu?
Posłuchaj, ale wiesz co, ja mam za kim płakać, a ty możesz płakać ewentualnie za reality show, stara.
Ale wyjdź, no właśnie wyjdź. Nie, bo mi jest dobrze, bo jestem przyzwyczajona. Bo jestem przyzwyczajona, a ty przychodzisz i płaczesz.
Posłuchaj, Jola, powiem ci jedno, jakbym wstawała rano, stawała przed lustrem i widziała siebie, tak jak ty wyglądasz, to żygać by mi się chciało każdego dnia, wiesz?
To po co tutaj przyszłaś? No i no, ale się zdenerwowałaś, bo... No, ale zazdrościsz mi, ale zazdrościsz mi, ja wiem, że mi zazdrościsz, kochanie.
Oj, strasznie, wiesz? Tak, ale wiesz, Jola, ale ja płakałam za swoim mężem i chuj to interesuje, za kim ja płaczę.
No i dobrze. No i chodź jeszcze. No i dobrze.
I trzymaj swoje ręce, bo jak nie machaj, bo ja się nie boję ci ale jak ja ci to ci łeb spadnie z karku.
No i no, ale ja już tutaj mam rączki, ale ja tutaj mam rączki. No i dobrze. No i co, ja mam się bać teraz? I co, mam się bać, bo prawdę powiedziałam?
Zesraj się, śpij spokojnie.
Bo, o Boże, ty masz problemy.
Śpij spokojnie. Tak, bardzo, z tobą.
No, widzę. Super.
Z tobą. Z twoim wpierdolem swoje życie.
Bardzo się cieszę.
I brawo!
Bardzo się cieszę. Super, że masz problem. W końcu.
Dobranoc.
Dobranoc.
Ale wiecie co, mało brakowało.
Ale my w symbiozie, ja nie mam ochoty się z tą kłócić.
Mało, słuchajcie, mało brakowało, abym zapalił zakłaki, kurwa, ciągnęła po tej podłodze.
Wiedziałem.
Naprawdę mało brakowało, a ja naprawdę jestem jebem, kurwa, sobie łeb na pół.
Ale wiesz, co by było, nie? Łysy łeb by się okazał, bo resztę ma doczepianych. Więc dla mnie jest porównanie, nie?
Nie, przepraszam was tą aferę, ale ja nie wytrzymałam, no, sorry.
Patrz. Jest diabła ch... jest ona, nie? Ona jest brzydka jak diabła ch...
Rozumiesz?
Dziewczyny, no.
Szanuj swój pysk, bo moje ręce są naprawdę długie i szybkie.
Tak, zgadzam się. Tak.
Dziewczyny, nie ma rozmów.
Okej?
Tak, zgadzam.
Szanuj swój pysk.
Dobranoc.
Tak, ma.
To ty masz kurwa cały swój mózg, rozumiesz?
Najzupełniejszą masz rację,
Jola.
I nie życzę sobie, żebyś używała takich słów do mnie.
zgadzam się. Tak, ma to, tak, zgadzam.
Nie życzę sobie, rozumiesz?
Tak, tak,
Dziewczęta, idziemy spać.
Ktoś widział moją poduszkę?
tak, zgadzam się.
Kurwa. Ja mam naprawdę fantastyczne życie, wiesz?
Widać.
Wierz mi, naprawdę mam fantastyczne życie.
Widać.
No ale widzisz, to pierwsze panie wstają do siebie.
Kurwa, mają hormony i nie panują już, ni chuj, rozumiesz?